Tydzień temu Little Monster i Stewart. Pokazałem wam pilotażowy odcinek mojego nowego formatu, w którym jeżdżę po całej Polsce i gotuję dla was, dla ludzi, których spotkam przypadkowo w różnych miejscach w Polsce. Dzisiaj już nie w gwiazdorskiej obsadzie, ale być może z kimś z was ugotuję coś pysznego. Zabieram się za poszukiwania. W drodze na zakupy. Tak jest?
Tak, na zakupy.
To już nie trzeba.
Ja śniadania nie jem, bo jogurt jem na śniadanie tylko.
A tam nie jem. Śniadanie jest najważniejszym posiłkiem dnia.
Nie, dziękuję.
Coś pysznego.
No nie, no to gdzieś poszukajcie coś innego, nie wiem.
Dobra, dziękuję bardzo. Miłego dnia. Przed obejrzeniem zapoznaj się z przyciskiem subskrybuj oraz kliknij dzwonek, aby być na bieżąco z moimi filmami. No cóż, a byłoby tak pysznie.
Nie mam czasu, przepraszam najmocniej.
<laughs> Dobra, dziękuję. Dobry, ja nazywam się Damian Kordas.
Wie pan co, może jednak nie będziemy po.
Witam panią bardzo serdecznie. Ja nazywam się Damian Kordas. I chciałem ugotować pyszne śniadanie dla państwa.
Dziękujemy.
Ale naprawdę byłoby pyszne.
Dziękujemy.
Ja się nazywam Damian Kordas, jestem zwycięzcą.
Panie Masterchefie.
Pani mnie kojarzy, cudownie. Co pani na to, gdybym dzisiaj pokazał pani, jak cudownie gotuję i ugotował dla pani pyszne śniadanie?
Oczywiście, że tak. U mnie w domu?
Tak jest.
Uhu. <laughs> Mam taki bałagan, że nie chcielibyście tego widzieć.
Posprzątamy.
I pan to śniadanie dla mnie zrobi, tak?
Tak jest, osobiście. Sprawdzi pani moje doświadczenie.
No dobra, niech będzie.
<laughs> Tak?
Jak chcecie, to chodźcie.
To cudownie, to idziemy. <laughs>
Zapraszam. <laughs> Chodźcie, dziewczyny. Będziemy miały pyszne śniadanie. Chodźcie. Naprawdę mówię, że mam taki bałagan, że takiego jeszcze w życiu nie widziałeś.
Monika, nic się nie przejmuj, ja ci szybko pomogę, ogarniemy i będziemy gotować.
Najgorzej, najgorzej, najgorzej.
Nie, właśnie najlepiej. <laughs>
Tylko mam złe klucze. Kasia. Proszę, dziewczyny, wchodzimy. O Boże, Boże, Boże.
A gdzie kosz? Pod zlewem, jak standardowo?
O Boże, jeszcze tam jest pampers. O Boże. Uwaga, uwaga, muszę otworzyć okno. Nie wdychajcie teraz.
Jak to super, że dzisiaj mogę z tak szaloną, pozytywną osobą jak Monika dzisiaj pogotować mamą dwójki cudownych dzieci. Będzie super, na pewno. Dobra, Robert i Dawid, moja ekipa na dzisiaj wzięła się właśnie do roboty, więc sprzątamy kuchnię i bierzemy się do działania. Oglądamy bajki? A wy dziewczyny znacie już moich kolegów i koleżanki z YouTube'a? A księżniczkę Little Monster 96 znacie? Nie? To poznacie. <laughs> Jeszcze trochę. A czemu? Czy po co zmieniasz żarówkę?
No bo robię imprezę.
A, to tak.
Patrz.
<laughs> Nie no, warunki pracy dzisiaj. Dobra Monia, kuchnia ogarnięta. Wręczam, tak jak mówiłem, moją książkę. Widzę, że tu masz już troszkę biblioteczkę, więc przywędruję też w to miejsce.
Bardzo dziękuję. Muszę to położyć.
Będziesz się inspirować słodkimi rzeczami. O! A my co? Zobaczymy, co masz w lodówce <laughs> i coś z tego wybierzemy i przygotujemy coś pysznego.
Tylko pamiętaj, nie piwko. Tylko nie piwko.
<laughs> Dobra, dobra.
Przed 12.
Nie tym razem. Dobra, jajka, dżem, mąka i cukier potrzebuję.
Proszę bardzo.
Będzie? Dobra, to już wiem, co robimy.
Mąkę. I cukier.
Dobra, to robimy pysznego omleta biszkoptowego. Co ty na to? Jak śniadanie?
Mam pomysł. Ty robisz, a ja patrzę. I jem.
<laughs> Dobra.
Co ty na to?
Umowa stoi. Dobra, to potrzebuję jeszcze tylko miskę.
Miskę.
Tak, jakąś taką większą.
Już ci daję.
Jedną mniejszą tutaj już upolowałem.
Proszę bardzo.
Dobra. Więc bierzemy się za gotowanie. Omlet biszkoptowy to jest taki, bo omlet tradycyjnie robi się z jajek, które na początku się delikatnie, delikatnie rozmiesza i potem na patelni. W ogóle gotujesz coś?
Tak, gotuję.
Tak?
Tak.
O, czyli już dwóch profesjonalistów w kuchni. <laughs>
No przestań się, trochę ci brakuje.
To zaraz to może się zamieniamy, ty gotujesz, ja patrzę.
No pokaż, co potrafisz.
Okej, więc najpierw będę potrzebował sobie rozdzielić jajka. Ile osób, dla ilu osób gotujemy?
2,5.
2,5?
Nie no co ty, weź na 6 zrób od razu.
Dla 6?
Chłopaki też muszą pojeść.
Mąż przyjdzie, to też zje.
Na pewno się skusi. Jak zobaczy, że to ty robiłeś.
A powiedz, gdzie mąż?
W jego kuchni.
Gdzie mąż?
Masz na treningu.
A co trenuje?
Koszykówkę.
Wow. To chyba powinienem się zacząć bać.
Zagrałeś kiedyś?
W koszykówkę, ale to tylko tak, wiesz.
Ale szybko biegasz.
Tak.
To dobrze.
<laughs> O nie! Właśnie tego się bałem. I potrzebujemy sobie to teraz zmiksować na pianę z białek.
To może zrobisz to trzepaczką. Pokażesz mi, jak to się robi, bo ja nigdy nie widziałam, jak ktoś ubija trzepaczką.
Tak, a masz trzepaczkę? Dobra. <laughs>
Pokaż mi, ile siły się będzie tego... Ile, czekaj, mam tu gdzieś chyba jeszcze taką trzepaczkę, mam tutaj. Zawsze byłam ciekawa.
Nie, to ta będzie lepsza.
Dobra, zawsze byłam ciekawa, jak to wygląda, jak to się robi ręcznie.
<laughs> O nie. Sprawdzian. Nie no, twojemu mężowi na pewno nie dorównam. Dobra, dodamy troszkę sobie cukru do tych białek.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
<laughs> Wow. Nie, ogólnie mi zawsze babcia mówiła, że trzeba ręcznie ubijać, więc ja akurat prawą rękę mam
Wyćwiczoną mówisz? No to dobrze. To może zrezygnujemy z miksera.
Tak.
O, może jednak mikser.
<laughs> Ups. Nie, specjalnie to zrobiłaś, za małą miskę mi dałaś.
Dobra, dobra.
Zdecydowanie lepiej.
Przynajmniej mi podłogi nie pochlapiesz.
Umyję. Czyli nasze białka są już ubite. Dobra. <laughs> Nie, nie, nie. <laughs> Czyli teraz potrzebujemy dodać sobie do nich żółtka. Swoją drogą fajna i idealnie wpasowująca się bluza w nasz klimat.
Dzięki. Dzięki, jak będziesz miał kiedyś teściową, to też taką dostaniesz.
Tak, a to od teściowej? <laughs> I to teraz mi powiedz, czy te wszystkie kawały o teściowach są prawdziwe.
No nie.
Nie?
<laughs> Nie.
<laughs> Czyli bardzo lubisz swoją teściową.
Bardzo.
A myślisz, że oglądała MasterChefa?
Na pewno.
Tak?
No pewnie.
Dobra, to co na to, żebyśmy do niej zadzwonili i ją pozdrowili?
Nie ma problemu.
Tak?
Twój telefon i już będziemy do niej dzwonić.
O! Wie, co się kroi.
Cześć babcia. Babcia, włącz kamerę.
Co wy tam robicie?
Mamy w domu MasterChefa.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzień dobry! Pozdrawiam bardzo serdecznie. Gotujemy pyszne śniadanie tutaj.
Monika! Monika, skąd masz MasterChefa w domu?
Pod Biedronką znalazłam. <laughs>
I zapraszamy na te omlety. Jak ma pani blisko, to zapraszamy. Do widzenia. Pozdrawiam.
Pa.
<laughs> Bardzo sympatyczna. Czyli masz dobrą lotę z teściową.
Bardzo, no. Bardzo, bardzo dobrą.
Dobra, to teraz dodamy sobie po jednym żółtku. Wracając do tematów kulinarnych. O, i delikatnie to wszystko wymieszamy, żeby nam nasza piana nie opadła. Teraz tak, dodaliśmy 6 białek, więc dodamy 6 płaskich łyżek mąki.
Mhm. Bez przesady. Nie wiem,
<laughs>
robisz dla mnie śniadanie i chcesz je zjeść. Proszę.
5 i 6. Dobra, i teraz też to delikatnie wymieszamy. Bierzemy się za smażenie. Tu.
Tak.
Dobra.
Tu, tam.
Weźmiemy sobie dużą patelnię.
Jak następnym razem przyjedziesz, to możesz mi przywieźć nowe garnki i patelnię. I na miski też się skuszę.
Dobra. Dobra, będę pamiętał. Teraz damy sobie troszkę oleju na patelnię
No pewnie. Chcesz też usiąść? Siadaj obok.
i rozgrzejemy sobie.
Wszyscy już głodni. Głodna? Co? Zjesz sobie takiego omleta?
A będziesz podrzucał?
Omlety?
No.
Naleśniki, omlet jest cięższy.
Ja wiem, że to wyzwanie.
<laughs>
To jest pod Biedronki. Pod Biedronki, bo robią taki projekt właśnie, że ludziom wożą śniadania. I nam robią omleta z dżemem. Także czekamy. Dobra, to czekamy na babcię. Dobra.
Tak, nakładamy. Moglibyśmy zrobić jeden taki duży omlet, a zrobimy takie malutkie, mniejsze. I one teraz fajnie są takie puszyste na tej patelni. Nie rozlewają się, tylko się tak fajnie trzymają, widzisz?
Super, no.
O. Dobra.
O, jakie ładne.
Przekładamy. O.
No, super. Ale to niektórzy dodają proszek do pieczenia, no nie? Do tych.
To tak, to są tak zwane pancake'i. Dziękuję.
Dać ci więcej? Jeden wystarczy.
Jeden starczy. Teraz położymy sobie też fajny patent, położymy sobie na dno takiego talerza ręcznik papierowy i będzie to nam się od razu odsączały te omlety.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Matko, co tu się dzieje?
Gotujemy.
Jejku, co gotujecie?
Dzień dobry, Damian Kordas, MasterChef.
Danuta Białek. Witam.
O, zamkniemy drzwi jeszcze.
Matko, na pewno?
Zapraszam, tak jest, we własnej sobie.
I zaproś babcię na omleta.
Dziewczyny, gotujemy
Szybko,
A
pyszności, co?
śmigaj.
co gotujecie, bo babcia nie umie gotować.
<laughs> O.
Powiedzcie mi, co tu się dzieje, jejku. Co wy gotujecie, dziewczynki? Z czym? Jakie to ciasto?
Jajko, mąka, cukier.
Tak, takie biszkoptowe.
Wszystko, no. Ale jakie puszyste, nie?
Babcia
Najpierw się ponoć ubija białka, a później dopiero się dodaje po jednym żółtku.
jest taka ten.
Tak, żeby nie wszystkie naraz, bo wtedy nam białka padną.
A ja zawsze ubijałam całe jajka i dawałam właśnie trochę soli, a Damian mówi, że nie trzeba dawać soli, że tylko cukier, żeby się jajka ubiły.
Mhm.
Wtedy się, jak dodamy cukru, to wtedy się nie przebiją. Nie będą
Co?
Ale powiem wam, że teraz to wszyscy gotują za wami,
takie grudki z nich.
Uważaj.
nie? Znaczy nie ja, bo to szkoda czasu.
Babcia, babcia.
Życie za krótkie na gotowanie.
A, jak to? To jest największa życiowa przyjemność.
Gotowanie?
Gotowanie, tak jest. Nie, bo to olej pryszny. Nie ma. <laughs> Dziś nie podrzucamy.
No musisz babcię do sprzątania, co?
Dobra, nasze placuszki już gotowe.
Mam talerzyki.
Może jakiś talerzyk, no właśnie.
Przełożymy sobie je na talerzyki.
Babcia, próbuj tylko, żebyś nie odleciała zaraz z tym.
A co tu jest ten alkohol?
<laughs>
Nie. <laughs>
Kapeczka.
Możemy ci babcia polać piwkiem.
Nie, musiałabym wracać tym.
Tak są.
Piechtologą.
Mercedrepem.
No ja tu mam cukier, puder. Ty będziesz sypał, pokaż jak sypie MasterChef.
Tak. Dobra.
Proszę bardzo.
Monika, to jeszcze jeden sezon i polecisz do MasterChefa.
Ja już tutaj Damiana właśnie uczę.
Aha.
Co ma robić, jak ma smażyć, jak ma sypać.
No proszę.
Jeszcze tu troszkę po boczku.
O, dobra. Tak, białka z cukrem.
Chodź, Lucy, masz, proszę,
Kaja
O!
smacznego.
pierwsza. A Kaja jakie ma te
Wypieki.
wypieki.
Ale jaka dzielna jest.
Dzieci podekscytowane.
Tworzona została.
To co, próbujemy.
Tak, próbujemy, pyszne.
Smacznego.
Smacznego.
Dobra, Monika, robimy teraz te. Fajnie, że nie są takie za słodkie.
Mhm. Nie są za słodkie i są pyszne i mięciutkie.
Mhm. No ile?
No, mniej więcej do 10 zł na pewno się zmieściliśmy.
I to będzie na kilka razy.
Tak.
Mhm. Na kilka śniadań.
Dla całej rodzinki.
Tak.
Monika, bardzo Ci dziękuję, że obdarzyłaś mnie przede wszystkim kredytem zaufania, że spod sklepu wpuściłaś nas do domu. Mam nadzieję, że troszkę Cię zainspirowałem. Będziesz powtarzać takie śniadanie dla całej rodzinki. I tak jak obiecywałem, mam dla Ciebie prezent. Prezent, w którym jest moja kolejna książka.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
<laughs> Kolejna książka, trochę gadżetów do gotowania, pendrive i olej do smażenia placków. Więc to prezent dla Ciebie.
Bardzo dziękuję.
A dla babci oczywiście tak jest, żeby babcia mogła w końcu codziennie coś gotować.
Książka. Jak się będę...
Jeszcze ciacho, super.
A naprawdę się postaram, no.
<laughs> Tak, tutaj jest dużo, dużo inspiracji, więc na słodkości.
Na pewno skorzystam.
Super, bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia.
Dzięki, dzięki.
Dzięki bardzo, Matko.
Babci również dziękuję. <laughs>
Ryzyko się opłaciło, dobra.
Matko Święta.
Tak, a z Wami widzę się oczywiście za tydzień.